Witam was serdecznie. Pff, przepraszam was, że wcześniej tak skończyłem live'a, ale niestety miałem mało procent, jeden tylko, i musiałem zakończyć wcześniej live'a. Pff, za dwa tygodnie lepiej się przygotuję. Ci, którzy chcieli moderatora, niech do mnie napiszą pod tym filmem w komentarzu, to im dam. A w dzisiejszym odcineczku spróbuję się przekonać to, co chcieliście niektórzy. Taki donat kosztował aż trzy złote i dziewięć groszy w netto. Opakujemy. Tak wygląda bez folii. Takie serduszko, fajne. Dobra, zobaczymy, jak smakuje. Mmm. Dobre, dobre. Takie nadzienie. Najlepsza ta jest taka pole, polewa na tym donacie. No i ten dżem jest bardzo smaczny. Kto jeszcze nie jadł donata, można kupić w Netto. Są różne rodzaje. Ten kosztował aż trzy złote i dziewięć groszy. Ale mogą różnić się ceny w Krakowie, w Poznaniu, albo gdzieś indziej, gdzie wy mieszkacie. Czy, albo, bo nie wiem, może nie macie w Netto i niestety nie możecie spróbować. Ale polecam. Polecam ten pysz, pyszne. Bardzo pyszne. Zapraszam za dwa tygodnie na mecz Bałtyk, Koszalin. M K P będzie z nimi, z nimi grać.
To będzie ciężki mecz dla M K P, bo będzie dużo kibiców Bałtyk... Gwardii. Znaczy nie Bałtyk Koszalin. No, Gwardii Koszalin. Bo Bałtykiem Koszalin będziemy grać w Koszalinie. Za tak, za trzy tygodnie. Bardzo dobre. To jest bardzo dobre. Polecam dla wszystkich. Na sam koniec taki, taki, taki suchy jest. Odpowiadam na komentarze teraz. Ile zapłaciłem za bilet? Nic nie zapłaciłem, bo ten, bo mecze M K P Szczecinek są za darmo. Jak grają u siebie. A na wyjazdach, jakbym chciał tam po, tak na przykład pojechać, tam gdzie teraz będą grać, to bilet przynajmniej dziesięć, powiedzmy, będą grać w Kołobrzegu, to bilet pociągu pff, tak od Szczecinka do Kołobrzegu pięćdziesiąt złotych, bil plus bilet sześćdziesiąt złotych, już sto dziesięć złotych bym wydał. A tutaj nic. Tylko tak napój, jedzon-, jedzonko na mecz i tyle. Więcej pytań zapraszam na, na wiadomości prywatnych. Hubert Maślak. Zdjęcie. Z-, zdjęcie z moją twarzą. Napisem gol. Znajdziecie tam. Na pewno. Jeśli nie, zapytajcie się mod-, moderatora. Może odpowiem wam, może nie. Dobra, do zobaczenia. Już na live możliwe. Za dwa tygodnie.